Serdecznie polecam kurs Pełnia kobiecości, czyli jak zrozumieć swoją rolę w świecie. Przed rozpoczęciem kursu miałam bardzo duży problem z zazdrością wobec innych kobiet. Nie potrafiłam rozmawiać z nimi, przebywać z nimi, ciesząc się z ich sukcesów, bo odbierałam każdy ten sukces jako swoją osobistą porażkę. Dzięki kursowi uświadomiłam sobie, że kobiecość jest naszym wielkim darem, ale jest nam też zadana przez Pana Boga. Że nie ma czasu na zazdrość, na złe emocje, że nasze serce okazywane drugiemu człowiekowi, nasza kobieca solidarność, nasza życzliwość wobec innych ludzi może zmienić świat. Kurs pokazał mi, że każda z nas kobiet jest wyjątkowa, że każda z nas, i ja też, jestem córką króla.